Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który może być prawdziwym przełomem w leczeniu bólu. Będziemy mówić o nowej generacji leków, lekach, które mają szansę odmienić życie milionów ludzi. Jak? Celując w wewnętrzne systemy naszego organizmu, żeby zwalczać ból, ale bez tych wszystkich groźnych skutków ubocznych.
Zanim jednak zagłębimy się w temat, krótka, ale ważna informacja. Całość tego materiału opiera się na artykule przeglądowym z bardzo renomowanego czasopisma British Journal of Pharmacology. Co więcej, użyliśmy sztucznej inteligencji, żeby wyciągnąć z tych skomplikowanych badań najważniejsze wnioski i przedstawić je w przystępny sposób.
No dobrze, a wszystko to sprowadza się do jednego, fundamentalnego pytania. Pomyślmy o tym. Miliony ludzi na świecie cierpią z powodu przewlekłego bólu. A obecne terapie? No cóż, często, jak na przykład opioidy, wiążą się z, nie oszukujmy się, ogromnym ryzykiem uzależnienia i masą poważnych powikłań. Pytanie więc brzmi, czy nauka jest w stanie zaproponować nam coś lepszego, jakąś bezpieczniejszą alternatywę?
Zacznijmy od samego sedna problemu, bo znajdujemy się w samym środku czegoś, co można nazwać kryzysem leczenia bólu. Terapie, które mamy do dyspozycji, często albo nie działają wystarczająco dobrze, albo niosą ze sobą zbyt duże ryzyko. I właśnie to zmusza naukowców do szukania zupełnie, ale to zupełnie nowych ścieżek.
I tu, proszę bardzo, pojawia się fascynująca perspektywa. Bo co by było, gdyby rozwiązanie było już wbudowane w nasz organizm? Naukowcy coraz intensywniej przyglądają się układowi endokannabinoidowemu. To jest nasz naturalny, wewnętrzny system, który reguluje m.in. ból i nastrój. I być może to właśnie tam, w środku nas, kryje się klucz do sukcesu.
Dobrze, przejdźmy więc do konkretów. Jak można precyzyjnie wykorzystać ten system? Cała sztuka polega na tym, żeby zablokować sygnały bólowe, ale bez wywoływania tych wszystkich niepożądanych efektów, które tak często kojarzą się z kannabinoidami. I tutaj robi się naprawdę ciekawie, bo mamy powiedzmy dwóch kluczowych graczy w tej historii. Z jednej strony mamy receptor CB1, jest go pełno w mózgu i to on odpowiada za efekty psychoaktywne, no wiecie, ten cały high. Ale jest też drugi gracz, receptor CB2. Ten z kolei znajduje się głównie w komórkach układu odpornościowego, czyli poza mózgiem. I to jest strzał w dziesiątkę. Bo aktywacja CB2 pozwala celować prosto w ból i stan zapalny, omijając te niechciane efekty. To jest właśnie ten precyzyjny, chirurgiczny cel. Żeby aktywować ten właściwy receptor, potrzebujemy czegoś w rodzaju specjalnego klucza. W nauce nazywa się to agonistą. Agonista CB2 to taka cząsteczka, która jest zaprojektowana, żeby idealnie pasować do receptora CB2, niczym klucz do zamka. Kiedy już się tam znajdzie, uruchamia w komórce całą kaskadę zdarzeń, która prowadzi do, no właśnie, do złagodzenia bólu. Zobaczmy w takim razie, co na ten temat mówią dotychczasowe badania.
Przechodzimy teraz do dowodów, które opisano w tym artykule przeglądowym. Trzeba pamiętać, że na tym etapie mówimy o badaniach przedklinicznych, to znaczy, że przeprowadzono je głównie na modelach zwierzęcych. Ale to właśnie one są fundamentem dla wszystkich przyszłych badań z udziałem ludzi. A to genialnie ilustruje, jaki potencjał w tym drzemie. Ta tabela podsumowuje skuteczność agonistów CB2 w różnych rodzajach bólu. Jak widać, wyniki są naprawdę obiecujące w bólu zapalnym, po uszkodzeniu nerwów czy w bólu związanym z chorobami. Ale spójrzmy na ostatni wiersz. Neuropatia toksyczna. Chodzi o ten straszny ból nerwów, wywołany na przykład chemioterapią. I tutaj skuteczność jest opisana jako bardzo konsekwentnie skuteczna. To jest po prostu niesamowicie ważna wiadomość dla pacjentów onkologicznych.
Autorzy artykułu wprost to podkreślają. Ten cytat właściwie mówi wszystko. To właśnie w leczeniu bólu neuropatycznego, czyli jednego z najtrudniejszych do opanowania, leki celujące w receptor CB2 wydają się być największą nadzieją. To naprawdę ogromna sprawa.
No dobrze, skoro wyniki badań na zwierzętach są tak obiecujące, to naturalnie pojawia się kolejne pytanie. Jak wygląda droga od tych badań laboratoryjnych do momentu, gdy taki lek trafi na apteczną półkę? I to jest chyba kluczowe pytanie, które wiele osób sobie zadaje. Skoro nauka wygląda tak obiecująco, to dlaczego nie możemy po prostu pójść do apteki i kupić tych leków? Cóż, odpowiedź jest, jak to często bywa, dość złożona. Droga od odkrycia w laboratorium do bezpiecznego, skutecznego leku dla pacjentów jest długa, kręta i pełna wyzwań.
Spójrzmy na te kroki. Większość badań, o których dzisiaj mówimy, znajduje się na tym pierwszym etapie, na modelach zwierzęcych. Później naukowcy muszą zrozumieć, jak te wyniki przełożą się na ludzi, co jest, gigantycznym wyzwaniem. I dopiero wtedy można rozpocząć te wieloetapowe, niezwykle drogie badania kliniczne, już z udziałem pacjentów.
A oto konkretne przeszkody, które wymieniają autorzy artykułu. Po pierwsze, przeniesienie wyników z gryzoni na ludzi nie zawsze jest proste. Po drugie, różne cząsteczki, mimo że wszystkie aktywują ten sam receptor CB2, mogą działać troszeczkę inaczej. Co więcej, trzeba uczciwie przyznać, że niektóre dotychczasowe próby kliniczne, np. w chorobie zwyrodnieniowej stawów, niestety zakończyły się niepowodzeniem. Artykuł podkreśla też, jak bardzo ważne jest, by w przyszłych badaniach brało udział więcej kobiet, żeby lepiej zrozumieć ewentualne różnice.
Jaki jest więc kluczowy wniosek? Taki, że mimo tych wszystkich wyzwań, te badania są absolutnie fundamentalne. Dają nam coś w rodzaju mapy drogowej. Mapy, która może nas doprowadzić do stworzenia zupełnie nowej klasy leków przeciwbólowych, skutecznych, a przy tym, co kluczowe, pozbawionych ryzyka uzależnienia. Znaczenie tego dla zdrowia publicznego jest po prostu ogromne.
I na koniec zostawiam wszystkich z taką jedną myślą.
Być może stoimy u progu nowej ery w medycynie. Ery, w której zamiast zwalczać ból, takim metaforycznym młotkiem, nauczymy się używać precyzyjnego skalpela, wykorzystując do tego te niesamowite mechanizmy, w które wyposażyła nas sama natura. Czas pokaże, czy tak się stanie. Dziękuję.